Dzień dobry. Możecie tego nie pamiętać, ale w historii zachodniej cywilizacji był taki moment, jeszcze przed upowszechnieniem się smartfonów, gdy powszechną praktyką dla zabicia czasu w czasie wizyt w toalecie była lektura składu etykiet rozmaitych kosmetyków i środków czystości. Możliwe, że to był okres, w którym ludzkość wiedziała najwięcej o chemii produktów codziennego użytku. Kiedy więc Head & Shoulders zaproponowało mi współpracę, pomyślałem, że to idealny moment, aby zrobić coś, co chodziło mi po głowie od kilku lat. Film, w którym chemik, czyli ja, analizuje skład chemiczny, w tym wypadku szamponu przeciwłupieżowego. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to zapraszam. No dobra, tylko dlaczego w ogóle możemy rozmawiać o szamponach? Po co one powstały? Nie możemy myć włosów mydłem? Przecież mechanizm czyszczenia z brudu jest w obu przypadkach ten sam. I jeden i drugi produkt zawierają środki powierzchniowo czynne, zwane surfaktantami. Są to związki o tak zwanej budowie amfifilowej. Pod tym słowem, pod tym wyrazem kryje się informacja, że część cząsteczki lubi, a część nie lubi rozpuszczalnika. W związku z tym będą się one specyficznie zachowywały na granicy faz. Żeby nie być gołosłownym, czy raczej żeby nie nadużywać w nieskończoność trudnych wyrazów, weźmy podręcznikowy przykład usuwania tłustej plamy z wykorzystaniem wody. Więc woda nie miesza się z olejem, z tłuszczem. Przez to oderwanie takiego zanieczyszczenia od powierzchni może być trudne. Ale jeżeli do układu wprowadzimy cząsteczkę, której jedna część będzie wolała znajdować się w wodzie, a druga w oleju, to nagle niejako możemy wspomóc rozpuszczenie zabrudzenia w wodzie. Taki proces rozpuszczania z pomocą innych cząsteczek nosi nazwę solubilizacji. A ta struktura, która powstaje w efekcie solubilizacji, czyli porcja tłuszczu otoczona uporządkowanymi cząsteczkami surfaktantu, nosi nazwę micela. Więc zarówno mydło, jak i szampony mają w swoim składzie surfaktanty, które czasami nazywamy detergentami. Co więcej, w obu przypadkach są to zwykle pochodne kwasów tłuszczowych. No to powodem, dla którego po odkryciu szamponów odeszliśmy od stosowania mydła przy myciu włosów, jest odczyn. pH. Mydła to związki zasadowe. Naturalne pH włosa i skóry zresztą jest kwaśne i gdy do jego wyczyszczenia wykorzystamy mydło, usuniemy z niego naturalne substancje nawilżające, nadające elastyczność, połysk itd. Włosy myte mydłem staną się matowe, sztywne, będą się elektryzować, trudno będzie je rozczesać. Przez wieki, aby temu przeciwdziałać, po umyciu aplikowano na włosy rozmaite specyfiki.
Płukano je w occie, piwie, żółtkach jaj, ba, nawet złożone mieszaniny olejów i ekstraktów ziołowych powstawały dokładnie w tym celu. W pierwszej połowie XX wieku opracowaliśmy jednak szampony, które wyparły te praktyki, bo szampony mają delikatnie kwaśne pH. Tylko nie odnieście wrażenia, że szampon to jest takie zakwaszone mydło w płynie. Nie, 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 bo po przeszło 100 latach jest to dużo, dużo, dużo bardziej złożona mieszanina. Wystarczy zresztą spojrzeć na etykietę. Akurat ten szampon ma aż 33 składniki, wymienione w kolejności od tego, którego jest w nim najwięcej. W tym wypadku to woda. Kończąc na tym oczywiście, którego jest najmniej. To jest taka kolejność. W tym wypadku to błękitny barwnik o nazwie wodorotlenek N-etylo N4 4-etylo 3 sulfoenylo metylo aminofenylo 2 sulfoenylo metyleno 2 5 cykloheksadien 1 ilideno 3 sulfobenzenometaminy. I tak, dobrze mówicie, to błękit brylantynowy. Do tego dwa z tych 33 miejsc na liście opisują więcej niż jedną substancję chemiczną takiej mieszaniny. Możecie się więc domyślać, że nie damy rady wszystkich tych pozycji omówić bez chemicznego przynudzania. Podejdę więc do tego inaczej. Widzicie, składniki szamponu możemy podzielić w zależności od tego, jaką pełnią funkcję w finalnym produkcie. Jednym z takich najlogiczniejszych jest ten, który wyróżnia surfaktanty, bufory, substancje zapachowe, substancje kondycjonujące, środki o działaniu specjalnym, na przykład przeciwłupieżowe, i ktoś mógłby powiedzieć, że to są lecznicze, ale nie każdy szampon jest lekiem, ten na przykład nie jest lekiem, choć z drugiej strony jak najbardziej leki mogą mieć formę szamponu. No i są jeszcze emulgatory, konserwanty i wszelkiego rodzaju inne substancje nadające produktowi pożądane właściwości organoleptyczne, takie jak lepkość czy kolor. Więc w kontekście tego podziału rzućmy okiem na kilka substancji. I tak, surfaktanty znajdziemy już na samym początku listy. Generalnie łatwo takie molekuły rozpoznać. Mają one długi, niepolarny łańcuch węglowodorowy, który chętnie zwraca się w kierunku fazy olejowej i fragment polarny, wodolubny. Zwykle, ale nie zawsze jonowy. Poznacie te fragmenty po plusach i minusach zaznaczonych we wzorze chemicznym. Bardzo ciekawym elementem szamponu i w ogóle elementem chemii są bufory, do których przechodzę, bo rozmawialiśmy już o surfaktantach. Więc bufory. Bufory to takie roztwory, których pH w zasadzie się nie zmienia po dodaniu do nich niewielkich ilości mocnego kwasu albo mocnej zasady. Jak to przetłumaczyć z chemicznego na polski? No, niełatwo, więc może lepszy będzie eksperyment. Weźmy 100 ml wody destylowanej. W teorii powinna mieć ona pH neutralne, równe 7, ale w rzeczywistości rozpuszcza się w niej dwutlenek węgla z powietrza, tworząc niewielkie ilości kwasu węglowego.
nadający jej dzięki temu delikatnie kwaśny odczyn. Więc jeżeli dodamy do tej wody kilka kropli stężonego kwasu solnego, pH spadnie. Całkiem znacząco pamiętajmy, że każda jednostka pH to 10 razy więcej kationów wodorowych czy hydroniowych. Przy dodaniu podobnej ilości stężonej zasady, w tym wypadku NaOH, pH znacząco wzrośnie od wartości wyjściowej. A teraz zobaczcie, co się dzieje, gdy zrobimy to samo z roztworem buforu cytrynianowego. Takiego samego jak w Head & Shoulders i to akurat dobrze się składa, bo można przygotować taki roztwór kwasu cytrynowego i cytrynianu sodu, który ma pH podobne do tego dla wody destylowanej. W tym wypadku zmiana pH po dodaniu tej samej ilości silnej zasady czy silnego kwasu jest zauważalnie mniejsza niż dla samej wody. I to właśnie są bufory. Roztwory, które mają niejako stabilizować pH, stabilizować właściwości kwasowo-zasadowe. W ogólnym ujęciu składają się na nie substancje zdolne do pochłaniania zarówno kationów wodorowych hydroniowych, jak i anionów wodorotlenkowych. Kwas cytrynowy to jest słaby kwas, więc w roztworze wodnym będzie w postaci raczej niezdysocjowanej, dzięki czemu przy dodatku jonów OH- będzie mógł oddać wodór i utworzyć cząsteczki wody. Cytrynian zaś jako sól będzie zdysocjowany. Będzie anionem, będzie tworzył anion, zdolny do pochłaniania kationów H+ czy też H3O+. Znów, jak kto woli, jak bardzo skomplikowane chcecie, żeby to było. I zaznaczę od razu, że bufor nie może takiego kwasu czy zasady przyjąć nieskończenie dużo. Ma określoną, skończoną pojemność i w pewnym momencie jego zdolności buforujące się kończą. Mówimy wówczas o tak zwanym przebiciu buforu. To dalej, substancje zapachowe. Jest ich sporo. Nie wszystkie są tutaj otwarcie wymienione. Ich funkcja wydaje się jasna, oczywista i jednoznaczna, a żeby omówić mechanizm percepcji zapachów w tym filmie, musiałbym teraz pokusić się o jakiś 30-minutowy off-top. Co nie znaczy, że nie powiem kilku słów o mentolu. Tak się składa, że poza aktywowaniem receptorów w naszych nosach, co odbieramy jako miętowy zapach, może on pobudzać receptory TRPM8 zlokalizowane na naszej skórze i języku. Są to struktury odpowiedzialne za odczuwanie zimna. Ale to nie wszystko. Mentol ma też specyficzne oddziaływanie na nocyceptory, czyli receptory bólu. Najpierw je pobudza, a potem je znieczula, co może zmniejszyć ból i pieczenie, a jeżeli dorzucimy do tego fakt, że zaaplikowany na owłosioną skórę mentol będzie podnosił mieszek włosowy, podnosząc tym samym trzon włosa, mamy efekt kondycjonujący. I mówię o tym, żeby zaznaczyć, żeby podkreślić, że nie zawsze jedna substancja chemiczna może pełnić w takiej mieszaninie tylko jedną funkcję.
Surfaktanty, poza tym, że są środkami myjącymi i ułatwiają pienienie, stabilizują też emulsję i nierzadko odpowiadają dzięki temu za opalizację np. Szamponu, za jego odpowiednią konsystencję. Takie wielofunkcyjne są też liczne antyoksydanty, np. pantenol czy witamina B3. W produktach wielokrotnego użytku poważnym problemem jest kontakt z tlenem. O, na przykład teraz, który jest zawarty w powietrzu albo z zanieczyszczeniami naniesionymi przez użytkownika. Reaktywne formy tlenu i azotu mogą niszczyć, degradować złożone substancje organiczne, które się tu znajdują. Jak wiemy, tego sporo jest w szamponie. I przez moment planowałem nawet opisać, co jest takiego niezwykłego w antyoksydantach, ale znów to jest bardzo pojemny worek pojęciowy. Bardzo, dużo bardziej niż się wielu osobom wydaje. Taka witamina B3 na przykład sama w sobie tych reaktywnych form tlenu nie neutralizuje, a jedynie intensyfikuje takie naturalne mechanizmy w komórce, które tym problemem mogą się zająć. Z drugiej strony przeciwutleniaczami są też polifenole, które już bezpośrednio te wolne rodniki atakują, neutralizują. Jakikolwiek mechanizm by to nie był, antyoksydanty odpowiadają nie tylko za trwałość i stabilność produktu, ale także mogą mieć to działanie przeciwłupieżowe. Podstawowym składnikiem, który w tym wypadku je ma, który ma działanie przeciwłupieżowe w szamponie, który stoi obok mnie, jest pirokton olaminy. Ogranicza on populację grzyba z rodzaju Malassezia, który wywołuje łupież. Choć jest to spore uproszczenie, bo każdy z nas ma go na swojej skórze, ale nie wszyscy dostaniemy łupieżu. Z większymi szczegółami opowiadam zresztą o tym w innym filmie na kanale. Link znajdziecie w karcie i w opisie. Generalnie jednak prawdą jest, iż ograniczenie populacji tego jednokomórkowca jest pomocne w zwalczaniu łupieżu. I tak samo prawdziwe jest, że ten pirokton olaminy jest do tego ograniczenia zdolny. Ale niezaniedbywalnym czynnikiem w występowaniu łupieżu może być według wielu badaczy stres oksydacyjny. O czym też mówiłem w filmie o łupieżu, koniecznie go po prostu zobaczcie. A z tym stresem walczyć pomagają przeciwutleniacze, jak wspomniana wcześniej witamina B3 i to jeszcze nie koniec, bo w dobie coraz większego zainteresowania związkiem ludzkiego mikrobiomu z funkcjonowaniem ludzkiego organizmu ukazały się prace sugerujące, że czynnikiem związanym z powstawaniem łupieżu może być też zaburzony mikrobiom skalpu, mikrobiom skóry głowy. Mówiąc inaczej, to jakie organizmy żyją na skórze głowy i ile ich jest, było różne, porównując osoby z łupieżem do tych, które na tę przypadłość nie cierpiały.
I, jak już zaznaczyłem, ten film powstał we współpracy z Head & Shoulders i miałem okazję odwiedzić centrum badawcze we Frankfurcie, porozmawiać z pracującymi tam badaczami, dowiedzieć się, że obecnie ten aspekt mikrobiomu jest ważny w kontekście projektowania szamponów przeciwłupieżowych. Stąd zresztą na tej butelce jest to oznaczenie Microbiome Balance. Po prostu chodzi o to, że wykorzystanie pewnych substancji na odpowiednim poziomie może poza innymi zadaniami także normalizować mikrobiom, sprzyjać utrzymaniu takich proporcji pomiędzy mikroorganizmami, aby przeciwdziałać występowaniu łupieżu. I uwaga, jedną z takich substancji jest witamina B3, jak widać, molekuła w szamponie naprawdę wielofunkcyjna. I zanim skończę, chciałbym jeszcze wspomnieć o NaCl, chlorku sodu, soli kuchennej, bo pełni on, czy pełni ona, bardzo istotną i nieoczekiwaną rolę. Zwiększa lepkość. Tak, dobrze słyszeliście, ja też nie podejrzewałbym, że to jest główny taki zagęstnik szamponu, ale miałem okazję przekonać się na własne oczy we Frankfurcie. I nie wiedziałem o tym, pomimo że zajmowałem się trochę surfaktantami w doktoracie, ale jak zagłębiłem się w temat, to okazało się, że za tym zjawiskiem stoi potwornie ciekawa kwestia, jaką jest krzywa solna. Generalnie, gdybyśmy rozpuszczali sól w wodzie, nie zauważylibyśmy znaczącej różnicy w lepkości roztworu, nawet przy bardzo wysokich stężeniach NaCl. Ale w tym wypadku mamy bardziej złożoną sytuację, a w roztworze dwa popularne surfaktanty, SELS i SLS. Z polskiego ten akronim brzmiałby SDS, bo to jest laurylosiarczan sodu albo dodecylosiarczan sodu. Generalnie molekuły te mają długie łańcuchy olejolubne i ujemnie naładowane, wodolubne, polarne głowy. Mówimy, że to surfaktanty anionowe. Okazuje się, że dodawanie do roztworu surfaktantu jonowego soli skutkuje tym, że zmieniają się występujące w tym roztworze micele. Generalnie głowy surfaktantów nie będą chciały przebywać blisko siebie. Wszystko dlatego, że mają taki sam ładunek, w tym wypadku ujemny, i minusy się będą po prostu odpychać. Ale jeżeli nagle w roztworze znajdzie się dużo plusów, a tymi są pochodzące z soli kationy sodowe Na+, to ich obecność może to odpychanie minusów niejako zneutralizować. Cząsteczki surfaktantu będą mogły być ciaśniej upakowane, a to będzie skutkowało tym, że micela będzie rosnąć, stając się coraz bardziej cylindryczną, wydłużoną strukturą. I okazuje się, że w pewnym momencie rozmiary tejże miceli staną się na tyle duże, oczywiście w skali molekularnej, że zaczną one o siebie zahaczać, gdy spróbujemy taki roztwór zamieszać. My odbieramy to jako wzrost lepkości. Nie, mi się to kojarzy trochę z próbą mieszania kawałków sznurka pociętych na odcinki o długości milimetra, gdy te micele są małe, i kilku centymetrów, W tym drugim przypadku, gdy urosną do dłuższych cylindrów. Więc ta druga sytuacja będzie skutkowała takim poplątaniem i wzrostem lepkości roztworu. Trudniej będzie go zamieszać, ale to nie koniec. To nie koniec, bo wzrost miceli jest związany także z tym, że maleje ich liczba. I w pewnym momencie mamy tak duże struktury, że punktów kontaktu pomiędzy nimi ubywa. I zaczynają się one przesuwać względem siebie płynniej, łatwiej, co przekłada się na spadek lepkości. Mamy więc maksimum na takiej krzywej zależności lepkości roztworu surfaktantu od stężenia soli. I to jest właśnie krzywa solna. Coś, o czym nie wiedziałem wcześniej, a jeżeli wiedziałem, to o tym zapomniałem. Coś, co mnie niezwykle zainteresowało w trakcie przygotowań do tego odcinka, do tego stopnia, że dzwoniłem do swoich znajomych doktorów habilitowanych, żeby to konsultować. No nie spodziewałem się po prostu, że lepkość może się zmieniać kilkukrotnie nawet na skutek dodania prostej soli. I na tym poprzestanę. Bo i tak długo gadam. Dajcie znać, czy takie chemiczne pogadanki na konkretnych przykładach przypadły wam do gustu. A na zakończenie ciekawostka. Słowo szampon pochodzi od perskiego i hinduskiego określenia masażu głowy. Często z wykorzystaniem ekstraktów ziołowych. I już jestem wypstrykany ze wszystkiego absolutnie. Poza tym, że mógłbym robić o zapachu i 30 innych Nie kuśmy losu. Do zobaczenia. Do usłyszenia.